Cause you can make me beg for it. Oh, your lips and love your
Siema, siema, Robfisha na zimowym zewnętrznym showroomie. Słuchajcie, chciałem wam pokazać blachę obrotową podwójną. Tu mamy dwie blaszki Colorado numer 5. Tutaj dużego puchacza, kotwica z tyłu zamontowana na sztywno i druga tutaj wyżej na luźno. Takie na blacha na szczupaki. Ciężko to pokazać, ale to fajnie. Ciężko to tak z ręki nakręcić w basenie, ale fajnie się to kręci. Ta druga kotwica fajnie stabilizuje tą obrotówkę, a puchate flesze dodatkowo kuszą swoją wahnięciem. Pozdrawiam.